Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. I witam was w kolejnym odcinku z gry This War of Mine. Tak. Można powiedzieć, że wróciło mnie do początku dnia. W sumie nie wiem, kiedy jest zapisywanie tej gry. Dobra, Marko, ale ty jesteś tak głodny, lekko chory, więc tak. Pierwsze idziesz sobie tu zjeść. Lekko ranny. Pawle śpi. Burczy mi w brzuchu. Dobra, to ty też idź zjedz. Marko, z tego względu, że był w nocy na szabrach, no to idzie się położyć. No w sumie on będzie chodził tylko, no bo ma największy plecak. Pawle, ty byś mógł już wstać. Bio. Ten ciągły ostrzał, snajperzy i brak zapasów sprawiają, że człowiek ma ochotę ukryć się gdzieś i płakać. Nie możemy jednak się złamać. Musimy pokazać im, że nie odbiorą nam godności. Tak jest ciężko. Wiesz, jak radziliśmy sobie na naszej ulicy. Wiem, Pawle, ale no niestety no jesteś lekko ranny, dochodzi do siebie. Więc Bruno, przykro mi, że muszę cię wykorzystać, ale tak. Idziesz pierwsza tutaj do stołu. Myślę, że dobrym... Wyjdź. Aha, czyli mamy ten... Mamy kolektor wody, więc myślę, że ten aparat bimbrowniczy nie byłby głupim ustaw. Pomocy, niech mi ktoś pomoże. Ktoś przyszedł. Witam sąsiadów. <clears throat> Dzień dobry, mieszkam niedaleko i zauważyłem, że zajęliście ten opuszczony budynek. Przychodzę z wieściami. Wczorajszej nocy zrzucono pomoc humanitarną. Większość zasobników zarekwirowali rebelianci, ale pominęli jeden. Wylądował na terenie niekontrolowanym przez żadną ze stron. Więc może tam być niebezpiecznie, ale myślę, że pod osłoną nocy powinno nam się udać do niego dotrzeć. Pokażę ci, gdzie jest, jeśli pomożesz mi przetransportować zapasy. Dajmy tak. Myślę, że dajmy chwilkę.
Przyjdźmy Brunem. Pawle niech idzie dokończyć, bo on jest lekko ranny i boję się, że może z tego wyjść coś no, niedobrego. Nie wiadomo, co tam będzie. Bruno jest co prawda zmęczony, ale ma tylko jeden... Tak, okej. Dobra, Bruno poszedł. Został Pawle i Marko. Marko musi się wyspać, bo wiadomo, że no, on chodzi w nocy na szukanie zapasów. A Pawle... Dobra, co tu możesz zrobić? Aha. Możemy zrobić to, tylko potrzebujemy cukru. Żeby zrobić bimber, potrzebujemy cukru i wody, czego nie mamy. To wiesz co, Pawle, leć jeszcze może do radia. Zobaczymy, co stoi w cenie. Słuchają Państwo radia Pogoren. Z żalem zawiadamiam, że nasz kolega Johan został dziś zabity, dosięgnął snajperski pocisk, gdy szedł do pracy. Będzie nam... No niestety. W Grawi odkryto zbiorowe mogiły, wojsko ogrodziło teren i odmawia wstępu dziennikarzom do czasu zakończenia śledztwa. Gra muzyka. To było, to było. Słychać muzykę klasyczną. Temperatura spadła, mamy zachmurzenie i możliwe są opady deszczu. Nasza rada na zimne wieczory. Złap dobrą książkę, kubek ciepłej herbaty i umość się wygodnie w fotelu przed kominkiem. Lecimy dalej. Aha, czyli to już wszystko wiemy, dobra. Na razie nic nie mówią o... Mamy 12:20. Co byśmy mogli jeszcze tutaj zrobić? No w sumie tutaj nic. Upgrade nie wchodzi w grę, bo nie mamy części, nie mamy drobiazgów.
<clears throat> Lekko ranny, głodny. No z jednej strony ugotowałbym posiłek, żeby zjadł, ale z drugiej strony wiadomo o tym, że Bruno jest dobrym kucharzem i on potrzebuje tak jakby połowę surowców. W sumie mamy dwie puszki, ale... No tutaj już nie mamy nic do... Leć do kolektora wody. Może zgarniemy jakąś wodę, bo nie wiem, czy tam coś jeszcze jest, czy już można zebrać, czy nie. A, w sumie kolektor jest chyba niedokończony. Tak jest. Jestem głodny. No wiem, Pawle, wiem. Dobra, czyli woda się robi. Czyli dobrze by było teraz gdzieś wyskoczyć, gdzie będzie cukier. Co nam jest jeszcze potrzebne? Czekajcie. Dobra, Pawle, tam się woda robi, to chodź tutaj. Żeby ulepszyć warsztat, potrzebujemy jeszcze części drobiazgów i części zwykłych. Części myślę, że mogą być jeszcze w tej opustoszałej stacji paliwowej. Lekko ranny, głodny. No statusy nie masz za wesołe. Ale nie będę cię męczył, bo i tak nic nie zrobimy. Mógłbym, co prawda... A właśnie, sprawdzimy... Czym... Aha, tu też są przydatne. Dobrze, czyli... A czekaj, jeszcze sprawdźmy piecyk, bo... Aha, czyli drobiazgi są potrzebne. Dobra, jest 5:40. Idź się połóż. Tak, połóż się, bo nic nie zrobimy. Brakuje nam części, bo piecyk by można było zamontować już, przygotować się na zimę. Z tego co pamiętam, to zima przychodzi i wtedy temperatura spada i trzeba podnosić temperaturę, żeby po prostu mieli ciepło w domu.
No ale w sumie nie wiem, jak to się wybierzemy, no bo mamy tylko dwóch teraz. Bruno poszedł. Nie wiadomo też, co przyniesie. 7:50. 8:00 noc. I teraz tak, zaciszny dom. To nie, bliźniak nie. Posterunek wojska. Tam nie ma nawet po co iść, bo ograbiona, materiały niewiele, broń dużo. Lotnisko, jedzenie dużo, materiały bardzo dużo, leki niewiele, części dużo, niebezpieczeństwo. Supermarket, jedzenie niewiele, materiały dużo, leki niewiele. O! Supermarket. Dobra, Pawle. Czuwaj. Szukaj zapasów. Przygotuj się. Weźmy ze sobą jeden, jak to się nazywa, wytrych. <clears throat> No zobaczymy, jak to pójdzie, tak, bo z jednej strony nie mamy już dwóch gości w domu. Dobra. No wiem, że nie jesteś tu sam. Weź wszystko na razie. Nie wiem, jak tam dotrzeć. Weź wszystko. Weź wszystko. Według mnie to jest najważniejsze po prostu, żeby coś stąd wynieść. Czyli tak, na pewno weźmiemy wodę. Proch strzelniczy. Wyrzuć. To się przyda, to się przyda, to się przyda. Mamy dwa liście, mamy kawę. Na pewno wezmę to. I na pewno wezmę części broni. Wyjdź.
Dobra. Nie! A czemu? Czemu on do mnie strzelił? Dzień piąty. Niedobrze. Marko nie żyje. Marko został zabity podczas akcji szukania zapasów. Bruno przyniósł trochę zapasów. Marko został zabity. Dobra, Pawle. Ty czuwałeś. Ty, Bruno, jesteś głodny. Też. I smutny, bardzo zmęczony. Myślę, że dam im odpocząć. Ugotuj coś. Zrób dwa. Pawle, lekko ranny, smutny, zmęczony. Dobra, ty się idź połóż. Kurde, to nie tak miało wyglądać. Zrób. O Boże święty. No niestety, niestety. Tylko teraz tak. Bio. Marko został zamordowany wczorajszej nocy. Cieszę się, że to nie byłem ja. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. No. Z jednej strony tak, tylko że... Bio. Marko nie wrócił z poszukiwań, będzie nam go brakowało. Miał największy plecak. Dobra, Bruno, jedz. Chociaż ci jeden status zejdzie. Jesteś bardzo zmęczony, więc idź się połóż.
A Pawle, ty wstań. Leć do handlarza. Myślałem, że dam im dzisiaj wolne. Posiedzą sobie, po prostu poleżą sobie w łóżkach z tego powodu. Co masz ciekawego? A więc tak. Co za to chcesz? Bandaż. Chyba sobie żartujesz. Pasowałby bandaż, bo on jest lekko ranny i... No w sumie, szczerze powiedziawszy, nie mamy nic za dużo. Ale masz tak. Masz wodę. Wodę bym wziął. Cukier i części. I drobiazgi. Chociaż w sumie... No dobra, niech będzie. Co ci mogę dać? Mogę ci dać kawę. Jedno mięso w sumie. Trzy mięsa. Pozbyliśmy się elementów broni. Konserwę bym zostawił, leki zostawił. Ewentualnie mogę mu dać jeszcze jedno leki. Zioła. O. No, czy to jest najlepsza opcja? Nie wiem. Chyba że książki by się dało radę wymienić gdzieś na coś. Dobra, chyba sobie żartujesz. Aha, bardzo hojnie z twojej strony. To odzyskajmy może jedno mięso. Świetnie umowa stoi. Mamy bandaż, części, które nam są potrzebne, cukier, woda. Okej. Myślę, że to będzie koniec, bo nie mamy za bardzo czym.
Dobrze, Pawle. Idź spać. I myślę, że to będzie koniec dnia. Tylko teraz się zastanawiam, tak, no bo supermarket był naprawdę bardzo fajnym miejscem. Jak można tak kogoś zabić, no. No niestety, to jest właśnie wojna. No ale nic, 12:50, nie będę czekał. Chcę, żeby oni odpoczęli, bo Bruno jest bardzo zmęczony, Pawle jest zmęczony, smutny, lekko ranny. Koniec dnia. Przyszła noc. Pawle ma 12 części, znaczy się 12 miejsc w ekwipunku, więc Bruno czuwaj. A my powtórzymy, myślę, no, misję Marko, supermarket, tak? Nie wiadomo, co tu zastaniemy, czy w ogóle coś zastaniemy, czy ktoś tu dalej jest. Teraz będę chodził powoli, idę od razu do tej dziewczyny. To tak wygląda jak... Słyszałeś o tym żołnierzu? Wiesz co próbował zrobić? Dobrze, że ta dziewczyna jest już bezpieczna. Okej. Czyli na razie jest okej. Proch strzelnicy miś. A, czyli to był żołnierz. Dobra, tu na razie wychodzi na to, że jest wszystko ok. Weź wszystko, wyjdź. O, tu jest kradzież jakaś. O, proszę bardzo. Kawę bierzemy, to bierzemy, to bierzemy. Cukier na pewno, wodę. Części, części. Na razie tutaj nikogo nie widać, więc żołnierze nie mają.
Żołnierze nie mają bezkarnie kogo zabijać. Wiem, wiem, wiem. No dobrze mówisz, tylko że wiesz, no na razie oby ludzie wciąż mają siłę. Nie mogę nic dodać. Kawę bym wziął. Wytrych musi zostać. Ten proch strzelniczy by mógł iść. Co teraz wziąć? Myślę, że deski. Tu jest spoko na razie. O! Mamy konserwę. No to konserwę weźmiemy. Wodę możemy wziąć. Części mamy 4. To. No niestety. Warzywa mamy. Dobra. Zostawmy ten... Części broni też by się przydały, ale... Chodźmy na górę. Popatrzmy tu. Tam jest jakaś notatka. Niebezpieczeństwo. Nie dotykać niewypałów, broń, amunicja lub sprzęt, które porzucono lub nie zdetonowano, mogą być zaminowane. Niczego nie ruszaj, nie ryskuj śmiercią lub kalectwem. Wszelkie znaleziska zgłaszaj na najbliższym posterunku. Okej, wiemy. <clears throat> 12 w nocy. Nic nie mogę dodać. W sumie z tego tytoniu, tytoń domowej roboty, to wyrzućmy. Na razie i tak nie mamy tego warsztatu, więc myślę, że te części mogą się nam przydać. O. Mięso by się przydało. Wodę możemy wziąć, to możemy dobrać. Cukier tak samo. Mięso też by było niezłe. Tylko za co? Za kawę? No szczerze, kawa może mieć znaczenie, z tego co pamiętam.
Dobra, wiecie co? Spadamy stąd, bo co prawda mamy jeszcze czas. Mamy jeszcze czas, ale no, chciałem wrócić bezpiecznie, żeby nie stało się to, co z Markiem. Cześć, patrzcie na to. Szkoda, że nie mam tyle szczęścia każdej nocy. Zaatakowano nas. W nocy ktoś próbował przywłaszczyć sobie nasze rzeczy. Bruno chyba zaczyna się kiepsko czuć. Dobra, Pawle, jesteś głodny. Pierwsze idź sobie zjedz. Głodny, lekko chory. Idź sobie zjedz konserwę. Dobra, Pawle. Któryś z was lekko ranny. Weź sobie bandaż. W związku z tym, że mamy jakieś tabletki jeszcze, ty, Bruno, sobie weź tabletki ziołowe. Myślę, że to ci jakoś pomoże. Okej, i teraz tak. Pawle, że był w nocy. Co byśmy chcieli zrobić? Warsztat metalowy. Pozwala wytwarzać narzędzia takie jak łopaty do przerzucania gruzu. Myślę, że to nam się przyda, tylko że ja bym był bardziej za piecykiem. <clears throat> Przygotować się już na zimę. <clears throat> Przepraszam za moje gardełko.
Dobrze, zrobimy piecyk i na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. No niestety, śmierć naszego przyjaciela Marko z pojemnym plecakiem. No, szczerze powiedziawszy, zawsze jak tam chodziłem do supermarketu, wiedziałem, że tam byli inni szabrownicy i tam zawsze były teksty, że tam coś tam obserwujecie albo coś. No niestety, niestety, trzeba przyznać, nie poszło, nie poszło. Myślałem, że to będzie inaczej, nie tak jak to się stało. Ale to by było na tyle, także dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że oglądacie i jesteście. Mam nadzieję, że seria się podobała. Trzymajcie się, cześć.